infoMazowsze to przegląd wydarzeń z terenu Mazowsza i powiatu płockiego. Prezentujemy aktualności oraz poruszamy istotne dla regionu sprawy. W Nowym Duninowie na ulicy Płockiej będzie fotoradar. Ma on ostudzić zapędy kierowców, którzy w tym miejscu dość często przekraczają prędkość.
Ta stara droga na Włocławek, oczywiście jest autostrada, która zabrała trochę ruchu, ale jednak jest niebezpiecznie. Przyjeżdża przez całe samo centrum Duninowa, blisko szkoły, blisko kościoła, jest niebezpiecznie. Podjąłem interwencję w tej sprawie, rozmawiałem z policją, rozmawiałem z ITD. Okazuje się, że mieszkańcy mają rację i jest możliwość zrobienia fotoradaru. Także to chyba właściwa kolej rzeczy, że mieszkańcy mówią politykowi, a polityk razem ze swoimi jak gdyby współpracownikami, bo pomagała mi w tym Ania Dębska, Karol Gutkowicz i udało się ten fotoradar załatwić. Będzie ten fotoradar. Cieszę się, bo to bezpieczeństwo dla mieszkańców Nowego Duninowa, głównie dla dzieci.
Policyjne statystyki potwierdzają, że w tym miejscu limit prędkości jest przekraczany dość często. Tylko w ostatnich kilku miesiącach doszło tam do 3 wypadków i ponad 20 kolizji. Prawie 150 kierowców otrzymało mandat za nadmierną prędkość. Fotoradar powinien zostać zamontowany jeszcze w tym roku. Hospicjum stacjonarne w Goślicach skończyło rok. Była to okazja do spotkania, podziękowań i rozmów o przyszłości. Placówka w Goślicach jest pierwszą tego typu w powiecie płockim.
Jako samorząd powiatowy dużo uwagi przywiązujemy temu, aby wspierać osoby potrzebujące, osoby, które potrzebują pomocy w różnych sytuacjach życiowych i między innymi hospicja. To są te miejsca bardzo istotne.
Placówka jest bardzo potrzebna, bo płockie hospicja dysponują ograniczoną liczbą miejsc, a zapotrzebowanie niestety nie maleje.
Cieszę się bardzo, że z Mariuszem Bieńkiem to mogłem rozpocząć i z obecnym starostą kontynuujemy to dzieło. Wszyscy, którzy potrzebują tej pomocy, znajdą tu w Goślicach ją na pewno.
W placówce w Goślicach przygotowanych jest 21 łóżek, obecnie przebywa 17 pacjentów. Mają tu zapewnioną fachową, całodobową opiekę. Hospicjum to jedna z wielu ofert Grupy Zdrowie. Już wkrótce swoją działalność zainauguruje tu również zakład opiekuńczo-leczniczy. Jak połączyć przyjemne z pożytecznym? Ruszyła trzecia edycja rządowego programu Moja Woda. Można dostać nawet 6 tysięcy złotych dofinansowania. Na co? Na oszczędzanie wody.
Polska akurat jest w takim miejscu położona w Europie, gdzie tych wód opadowych rzecznych jest bardzo mało, przypada tylko 1600 metrów sześciennych wody na jednego mieszkańca Polski, gdy w Unii Europejskiej jest to trzykrotnie więcej. Musimy to zatrzymywać.
Udało się poprzez te pierwsze dwie edycje zatrzymać blisko 2,5 miliona metrów sześciennych właśnie w takich systemach retencyjnych. W tej chwili poprzez tą trzecią edycję chcemy zatrzymać kolejne 1 200 000. A docelowo chcemy, żeby te wody opadowe rzeczne zatrzymywały się tutaj w Polsce w około 15%.
O dotacje mogą ubiegać się właściciele, współwłaściciele i użytkownicy domów jednorodzinnych. Dofinansowanie wyniesie do 85% kosztów stworzenia zbiornika retencyjnego.
Można otrzymać pieniążki m.in. na zbiorniki, które retencjonują wodę, na oczka wodne, na instalacje rozsączające, rozprowadzające lub inne instalacje, które zależą od pomysłu wnioskodawców, a pomysły są różne. W związku z tym oficjalnie również na naszym terenie powiatów płockiego, gostynińskiego, sierpeckiego, miasta Płocka można już składać wnioski o przyznanie dotacji.
Wnioski o dotacje można składać do końca czerwca przyszłego roku. Szczegółowe informacje na stronie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Do regionu płockiego trafią kolejne dodatkowe środki, w sumie to ponad 75 milionów złotych. To rządowe środki przyznane na rozwój regionu.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości przekazuje kolejne potężne dotacje na rozwój Płocka, na rozwój samorządów ziemi płockiej. 40 milionów do Płocka. Pani
35 milionów dla powiatu płockiego. Na pewno samorządy czekają na te pieniądze, na pewno będą dobrze spożytkowane, bo samorządy dobrze wydają pieniądze publiczne.
Dodatkowe fundusze umożliwią m.in. wyremontowanie dróg, szkół, a także wiele innych zadań. Dodajmy, ogłoszono także nabór do kolejnej edycji programu Polski Ład. Do podziału będzie ponad 30 miliardów złotych. W Płocku o akcji Przypilnujesz mi wyborów mówili posłowie Koalicji Obywatelskiej. Te, które odbędą się w październiku, to najważniejsze wybory po 1989 roku, przekonywali Elżbieta Gapińska, Sławomir Nitras, Marcin Kierwiński i Andrzej Nowakowski.
Jesienią mamy wyjątkową szansę i chyba najważniejszą od wielu lat, żeby to zmienić. Jeżeli chcecie Polski zakotwiczonej w Europie, Polski obywatelskiej, Polski sprawiedliwej, jednakowej dla każdego obywatela, niezależnie od tego, jaką wyznaje religię, jakiego jest koloru skóry, w co wierzy, jakie ma zasady, to będziecie musieli pójść na wybory.
To, co jest naszym obowiązkiem, obowiązkiem każdego obywatela w Polsce, jest dopilnować, żeby tych wyborów nikt nie sfałszował. Dlatego jesteśmy tutaj, dlatego będziemy pilnować tych wyborów, dlatego będziemy pilnować procesu wyborczego, będziemy pilnować liczenia głosów, będziemy pilnować tego, żeby na ostatniej prostej nie okazało się tak, że głosujesz na jednego kandydata, a twój głos jest przemielony i wyrzucony.
Do ruchu zapisało się 32 tysiące osób w całej Polsce.
W październiku wszyscy stajemy przed testem i wszystkim Państwu życzę, żeby to był test uczciwy, demokratyczny i zwycięski.
Dodajmy, wybory parlamentarne odbędą się 15 października. Na sierpniowym spotkaniu z dziennikarzami Konfederacja przedstawiła swoich kandydatów do Sejmu z okręgu Płocko-Ciechanowskiego. Jedynką na liście będzie po raz kolejny Paweł Usiądek. O miejsce w Sejmie ubiegać się będą także Przemysław Waśkowski i Katarzyna Szatkowska. Prawdopodobnie czwartym kandydatem Konfederacji będzie Marek Tucholski, który zapowiedział, że będzie walczył o przebiegającą przez powiat płocki drogę szybkiego ruchu S10.
Jako Płock cierpimy bardzo na wykluczenie komunikacyjne. Przede wszystkim chodzi o to, że omijają nas tutaj projektowane trasy, chociażby trasy szybkiego ruchu. I myślę, że to jest ta sprawa, która najpilniej powinna być załatwiona, żeby Płock skomunikować dobrze z resztą kraju, żebyśmy nie musieli daleko jechać do jakichś autostrad czy dróg szybkiego ruchu.
Jak zapowiadają członkowie Konfederacji, ich głównym celem jest walka o obniżenie podatków, ale przede wszystkim niewprowadzanie nowych opłat oraz świadczeń socjalnych. Będzie Szymon Majewski, będzie show. Już 18 sierpnia rozpoczyna się druga edycja BiG Festivalowski. Impreza potrwa 3 dni. Organizatorzy zapewniają, że będzie dużo atrakcji dla każdego, a także ciekawi goście, którzy nie tylko rozbawią do łez, ale również podzielą się swoją wiedzą na temat filmu, komediowego pisania, fotografii czy medytacji. Jednym z celów BiG Festivalowski jest rozśmieszanie społeczności.
Po prostu dajemy ludziom endorfiny, oksytocynę, dopaminę, zwał jak zwał, jaki hormon szczęścia sobie tu wymyślicie, taki dajemy. W postaci, czy to jest Muzeum Memów, czy to jest gala stand-upu i wszystko z tym związane, czy komediowe filmy i tak dalej. Dajemy ludziom radość, to jest nasz produkt. Jeżeli ktoś by pytał, co my sprzedajemy, sprzedajemy właśnie endorfiny.
Szczegółowe informacje dotyczące trzydniowego festiwalu na stronie bigfestiwalowski.com.